Dochodzimy powoli do doby napoleońskiej. Szabla taka, można powiedzieć, jak AN, z tym, że wykonana cała w stali, o tyle właśnie ciekawsza. O, tylko ciężko ją wyciągnąć, ale szabla też taka typowo bojowa, szeroka, prawie 4 centymetrowa, z minimalnym tutaj progiem. Trzykabłonkowa, wszystko było wykonane z jednego kawałka stali, no i to stanowiło właśnie trudność dla tego szabelnika, dla kowala, który to rozcinał. Te wszystkie kabłonki ewentualnie spawał na gorąco, czyli po prostu no, skuwając, sklepując w ogniu to. Znaczy wąsy jelca są elementem już innym, znaczy, czyli w zasadzie wstawionym potem. Znaczy no, w trakcie, znaczy oczywiście w epoce, ale nie stanowią jedności tutaj właśnie z kabłonkami. No i cóż, no tutaj jest, można powiedzieć, taki mały górcik, który może zapewnia lepsze trzymanie w dłoni. Szabla jest bardzo taka też wyważona, znaczy bardzo dobrze wyważona, ciężka, ale można powiedzieć, że nie czuje się tej wagi. Kolejna szabla oficerska z bardzo ciekawą właśnie głownią. Ma takie ości i tak dalej. Głownia jest taka teowa też, bez jakichś takich szerszych szlifów, ale z takimi bruzdeczkami. Bardzo ciekawy. Nigdy nie widziałem takiej w ten sposób szlifowanej głowni. Tutaj przy ostrzu jest właśnie taki dodatkowy szlif. No i tutaj też jest oryginalnie ząbkowana. Prawdopodobnie po to, że ten oficer mógł, powiedzmy, ewentualnie, no, wykonując cięcie, powiedzmy, w ten sposób, no, mógł zrobić jakiś powrót, albo powiedzmy w ten sposób i kogoś charakterystycznie zaznaczyć na przykład. Nie? No i wiadomo było, że tylko on miał taką szablę, więc znaczył, może miał taką ideę znaczenia gości. Ale też bardzo fajna. Tej szabli często właśnie używam do naszych rekonstrukcji historycznych, bo jest właśnie bardzo lekka, a jednocześnie nie wygląda na jakiś smyczek, tylko na kawałek oręża, nie? Także no też trzykabłonkowa, też pierwsza połowa XIX wieku, no tam bardzo blisko właśnie wojen napoleońskich. Bardziej by może tą szablę odpiął tutaj z siodła.
Jest to szabla oficerska AN, ale też wykonana przez takiego wytwórcę Duc, czyli pisze się Duc i jest tutaj po francusku napisane, że fabryka broni i imperialna po francusku. No z takimi ciekawymi właśnie rywkami mosiężnymi, z mosiężnymi kółkami nośnymi. Trzykabłonkowa, cała rękojeść właśnie w brązie z oplotem miedzianym, ale też głownia jak jest szerokości właśnie szabli zwykłej żołnierskiej i co wskazuje na to, że ten oficer po prostu lubił walczyć i po prostu i nie unikał boju, więc chciał mieć po prostu oręż taki, który mógłby się spotkać, no, choćby nawet właśnie z szablą szeregowego. No też właśnie jest tutaj długie pióro, fajne, obosieczne, z takim lekkim jak gdyby pazurem. No i to szabla właśnie doby napoleońskiej.